Proszę Państwa, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty to nie tylko powieść George'a Orwella, ale to nasza smutna rzeczywistość. Tak, tak mi się wydaje, jestem o tym głęboko przekonany. Im dłużej obserwuję pewne rzeczy, im dłużej analizuję pewne rzeczy, tym bardziej to widzę. Obwieszczenie, manifest programowy Światowego Forum Ekonomicznego, nie będziesz miał nic, a będziesz szczęśliwy. Zapowiedzi totalnej cenzury w internecie, pakty klimatyczne, pieniądz elektroniczny, nadzwyczajne uprawnienia Światowej Organizacji Zdrowia. Czy to państwo nic nie mówi? Totalna inwigilacja. Jeżeli będziesz miał rację i będziesz mówił o tym, że masz rację, ale będzie to sprzeczne z tym, co chcą rządzący, to będzie to mowa nienawiści, za to możesz ponieść odpowiedzialność. Chcecie Państwo tego? Takie ma być nasze życie? Wielki brat ma nam dyktować, co jeść, co pić, jak żyć? O to Wam właśnie chodzi? Przemyślcie to Państwo. Miej odwagę być mądrym. Miłego dnia Państwu życzę. Proszę Państwa, witam serdecznie. Miej odwagę być mądrym, jak mówił Horacy. Wczoraj czy przedwczoraj YouTube podrzucił mi jakiś tam filmik taki z, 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 tych, z tych programów formatowych The Voice. Ten akurat był filmik z Francji. On był okrojony, to znaczy bez tych wstępów, bez rozmów z uczestnikiem i tak dalej, i tak dalej. No i ten, Francu- ten człowiek śpiewał po francusku. Patrzę, piosenka Edith Piaf. No Edith Piaf mi znana. No i leciała ta piosenka, ja tam zupełnie coś innego robiłem, ale patrzę, że jest jakaś dziwna reakcja jurorów. Mówię, o co tu chodzi? Włączyłem translator, patrzę, że to jest piosenka Edith Piaf. Nie wiem, czy tytuł do-, dobrze pamiętam, Mój Legionista. I w tej piosence Edith Piaf jest opisywane, jak ona y, przeżywała miłość, kochali się na plaży, piasek, jego zapach, tatuaże i tym podobne. No i oni tak przeżywali bardzo i ona tak wspomina i tak.
I ta piosenka zrobiła takie wrażenie, a dlatego, że śpiewał ją siedemnasto-osiemnastoletni chłopak. On śpiewał piosen-, piosenkę Edith Piaf, ale w jego wykonaniu ta piosenka miała zupełnie inną wymowę. On śpiewał o miłości uprawianej z legionistą, czyli z tym członkiem Legii, Legii Cudzoziemskiej. Wspominał jego tatuaże, zapach, piasek i tym podobne rzeczy. Proszę Państwa, depopulacja w nowoczesnym wydaniu. Miłego dnia Państwu życzę. Do usłyszenia. Proszę Państwa, to jest przystanek tramwajowy w centrum miasta i reklama. Sztuka obsługi penisa, nowe wyzwania. To są takie pora-, poznaj poradniki, które odmieniają seks Polek i Polaków. I to wydało wydawnictwo Agora, czyli to, które wydaje Gazetę Wyborczą. I proszę Państwa, tego typu reklama w centrum po-, dużego miasta, na przystanku publicznym, nikogo nie razi. Zresztą nie o to biega, mnie też nie razi. Ale to jest zgodne ze wszystkim. Natomiast gdybym tu wywiesił informację, że pandemia to nieprawda albo że szczepionki szkodzą, to to byłaby mowa nienawiści i to byłoby niezgodne z, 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 z przepisami, które w jakiś tam przedziwny sposób regulują cenzurę. Zastanówcie się Państwo sami, czy to nie jest coś postawionego na głowie po prostu. Bo może jednak należałoby się od czasu do czasu zastanowić, co się wokół nas dzieje, prawda? W naszym dobrze pojętym interesie. Miłego dnia życzę Państwu. Bądź miej odwagę być mądrym, jak mówił Horacy.